Na bujnych wzgórzach Jawe Zachodniej w Indonezji znajduje się archeologiczna enigma, która zaintrygowała badaczy i wzbudziła gorącą debatę na temat początków ludzkiej cywilizacji. Miejsce, znane dziś jako Gunung Padang, jest często określane jako indonezyjskie Machu Picchu lub Piramida Indonezji. To starożytne, megalityczne stanowisko. Może pochodzić nawet sprzed 20 tysięcy lat. Gunung Padang został po raz pierwszy odkryty na początku XX wieku, ale dopiero w ostatnich dziesięcioleciach zyskał sobie międzynarodową uwagę. Miejsce to z początku wydawało się być prostym tarasowym wzgórzem, ale dopiero bliższe badanie ujawniło jego sekrety: mianowicie złożoną serię kamiennych struktur i formacji kryjących się pod jego powierzchnią. W sercu Gunung Padang znajduje się masywna struktura, przypominająca piramidę, zbudowaną z otaczających je skał. Struktura ta jest zbudowana warstwowo, a każda z warstw składa się z dużych kamiennych kolumn ułożonych w siatkę. Same kolumny pochodzą sprzed kilku tysięcy lat, co podważałoby konwencjonalną mądrość na temat osi czasu zaawansowanych cywilizacji w Azji Południowo-Wschodniej. Jak się zapewne domyślacie, najbardziej kontrowersyjnym aspektem Gunung Padang jest jego wiek. Niektórzy indonezyjscy badacze, na czele z doktorem Danem Hilmanem, Natawidijają, twierdzą, że miejsce to może mieć ponad 20 tysięcy lat, co czyniłoby je jedną z najstarszych struktur stworzonych przez człowieka na Ziemi. Twierdzenie to podważałoby jednocześnie ustalone poglądy na temat rozwoju cywilizacji w tym regionie. W Gunung Padang przeprowadzono kilka badań archeologicznych, wykorzystując najnowocześniejszą technologię do badania struktur podpowierzchniowych. Radar penetrujący grunt i wiercenia rdzeniowe ujawniły rozległą sieć komór i tuneli kryjących się pod powierzchnią. Co sugeruje, że miejsce to mogło służyć różnym celom, od ceremonialnych po praktyczne. Twierdzenie, że Gunung Padang poprzedza inne starożytne miejsca, takie jak piramidy w Gizie i Stonehenge. Wywołało intensywną debatę. Krytycy twierdzą, że zastosowane metody datowania są niewiarygodne i że potrzeba więcej dowodów na poparcie tak znaczącej rewizji historii. Ci, którzy podjęli się tego wyzwania, zostali jednak profilaktycznie zrugani i poniżeni przez główny nurt nauki. Gunung Padang ma znaczenie kulturowe i duchowe, między innymi dla miejscowej ludności Sundanese. Jest ono uważane za święte miejsca, a podczas tradycyjnych ceremonii odbywają się tam nawet specjalne rytuały. Władze lokalne oraz badacze podejmują pewne wysiłki mające na celu ochronę tego miejsca. Działania konserwatorskie dążą jednak do zachowania jego integralności, a jednocześnie umożliwienia badaczom kontynuowania analiz. Dotarcie do żadnej z podziemnych komnat nie było jednak dotąd możliwe. Archeolodzy są więc zmuszeni do poszukiwania tajemnic tego miejsca jedynie z poziomu powierzchni. Tak niezwykła lokacja musiała jednak wzbudzić pewne teorie na temat jej funkcji i chyba co ważniejsze, jej twórców. Jedna z najbardziej znanych teorii sugeruje, że Gunung Padang może być powiązany z zaawansowaną cywilizacją, która istniała przed ostatnią epoką lodowcową. Niektórzy kuszą się nawet o sugestie, aby nazwać się cywilizacją przedpotopową. Zwolennicy tej teorii twierdzą, że wiek tego miejsca umieszcza je w ramach czasowych, gdy poziom mórz był znacznie niższy z powodu czap lodowych, odsłaniając ziemię, która jest obecnie zanurzona. Teoria ta zakłada, że zaawansowane społeczeństwo odpowiedzialne za budowę Gunung Padang zostało zniszczone przez podnoszący się poziom mórz. Związany z końcem ostatniej epoki lodowcowej. Mowa tu o niczym innym jak wydarzeniu znanym przez nas jako wielki potop. Znaleźli się zresztą badacze, którzy natrafili na dowody geologiczne sugerujące, że w Gunung Padang doszło do masowej powodzi. Wskazują oni na warstwy osadowe i obecność skamieniałości morskich w pobliskich obszarach, jako dowód, że teren ten był rzeczywiście zalany. Inna teoria opiera się z kolei na założeniu, że Gunung padang może mieć symboliczne znaczenie związane z mitami powodziowymi. Niektórzy badacze spekulują, że starożytne ludy mogły budować pomniki takie jak Gunung padang, aby mieć pewność, że cokolwiek pozostanie po ich kulturze, nawet jeśli takie katastrofalne zdarzenie miałoby się wydarzyć ponownie. Miało one również służyć za miejsce kultu religijnego oraz ponure przypomnienie o katastrofie. Która dotknęła całą ludzkość. Opierając się na koncepcji cywilizacji przedpotopowej, niektóre teorie sugerują, że ocaleni z wielkiej powodzi mogli migrować do różnych regionów i pozostawić po sobie monumentalne struktury, takie jak Gunung Padang. Pokrewna temu koncepcja zakłada, że katastrofalne wydarzenia, takie jak powodzie, odegrały kluczową rolę w rozwoju starożytnych cywilizacji. Mogły one zapewnić żyzną glebę i świeżą wodę, zachęcając do osadnictwa i rozwoju społeczności rolniczych. Niewykluczone, że Gunung Padang stanowiło centrum cywilizacji, która wyłoniła się jako rezultat Wielkiego Potopu. W ramach przypomnienia, pierwsza udokumentowana wzmianka o tym zdarzeniu zawiera się w zaledwie dwóch zdaniach w sumeryjskiej liście królów z około 2000 roku przed naszą erą. To właśnie Sumerowie prawie trzy wieki później zapisywali historię o Altrahasisie, bohaterze eposu sumeryjskiego, który to wraz ze swoją żoną przetrwał ten mityczny kataklizm, na nowo rozpoczynając rodzaj ludzki. Doprawdy zdziwilibyście się, jak często wątek ten przewija się w starożytnych kulturach. Podobne historie znajdziemy zarówno w hinduskim sanskrycie, jak i w mitach Egiptu, Grecji, praktycznie całego Bliskiego Wschodu, i większości plemion Indian zamieszkujących Mezoamerykę. Czy to jedynie przypadek? Tego nie wie niestety nikt, ale dla przeciętnego zjadacza chleba może się to wydawać lekko niewiarygodne. Należy tu jednak zauważyć, że choć teorie te są intrygujące, jeśli chodzi o kwestie Gunung Padang, to są to wyłącznie domysły. Miejsce to stanowi centralny punkt dla archeologów, geologów i historyków, Którzy starają się rozwikłać jego tajemnice i rzucić światło na potencjalne powiązania między starożytnymi cywilizacjami a wydarzeniami geologicznymi i klimatycznymi z odległej przeszłości. W miarę jak nasze zrozumienie tego miejsca i regionu ewoluuje, mogą pojawić się nowe spostrzeżenia dotyczące jego możliwej roli w kontekście starożytnych powodzi i zapomnianej historii ludzkości. Dopiero czas pokaże, czy nowe odkrycia. Spowodują, że historia ludzkiej cywilizacji zostanie napisana na nowo, czy raczej pozostanie bez zmian? Tak jak zawsze, zachęcam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, zasubskrybować nasz kanał i być może wesprzeć naszą działalność. To tyle ode mnie, życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia i słyszymy się już wkrótce.